Nie przygotują, to idzie wyłącz te parówki. Ja ci powiem ciekawe rzeczy, to naprawdę przyda ci się i tym parówkom się przyda.
No.
No tak, głodny jestem.
Ile to jest?
Dobra, ludzie, przestań.
Przyjaciele, ja e, potrzebuję naprawdę, żebyście dali mi pół godziny czasu.
dwadzieścia pięć.
Za długo.
A po co dwadzieścia trzydzieści minut?
Wyjść nie będziecie chcieli, będzie ciekawe.
Dlatego, że chcę wam powiedzieć coś, co się wam może przydać w życiu, a jak nie będziecie chcieli tego przyjąć, no to po prostu stracicie na tym. No. Mogę wam dać coś, co wam e, naprawdę może bardzo dużo rzeczy ułatwić. Ja się nazywam Artur Ceroński i e, jestem dzisiaj
Jak?
Cejrowski.
Ceroński, jak Cerata.
Cejrowski.
I e, jestem dzisiaj terapeutą, między innymi, ale e, nie będę wam dzisiaj robił tutaj terapii żadnej, tylko wam opowiem historię. Ja mając siedemnaście lat zamordowałem człowieka i trafiłem do więzienia. Także e, swoje osiemnaste urodziny kończyłem w więzieniu z perspektywą, że dostanę dwadzieścia pięć lat.
Co?
O, właśnie.
siedemnaście lat ma pies?
To po co pan mordował?
No właśnie.
E, jak będziecie chcieli sobie wejść do internetu, w internecie są tysiące filmów e, związanych z moją osobą, bo od siedmiu lat jesteśmy we wszystkich telewizjach w Polsce.
To jeszcze Michał Piera.
Dlatego, że to, co się stało w moim życiu, jest precedensem na skalę naszego kraju i po to tutaj jestem, żeby wam to powiedzieć. A jesteśmy w różnych miejscach i robimy bardzo różne rzeczy. Docieramy do tysięcy ludzi. W szkołach, na ulicach, w różnych środowiskach. E, z jakim, jaki jest nasz cel? Żeby ludzie nie sięgnęli takiego miejsca, w którym ja byłem. E, wiesz, jak się zabije człowieka, e, każdy z was jakieś tragedie tam przeżył w życiu.
No głupi taki nie jestem, że...
Natomiast, wiesz co, ja też nie byłem taki głupi.
Panie
Ja się upiłem.
Ja nawet jak się upiję, to tak nie robię.
Ja też.
Nie, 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 przyjacielu. Używasz sześć procent swojego mózgu.
Ja więcej używam.
Nie używasz więcej. Nie używasz więcej.
Choć tak mało go mam.
Chyba na minusie używasz.
Nie używasz więcej, dlatego że to jest wbrew fizjologii.
Ale ja jestem spokojny w alkoholu.
Tak. Ale czy jest ktoś spokojny, czy ktoś jest niespokojny, to homo sapiens używa sześć procent mózgu.
No.
I teraz, jeżeli pijesz alkohol albo ćpasz, to te małe sześć procent zostaje zablokowane do czterech albo trzech i robisz rzeczy, których nie jesteś w stanie kontrolować. I nie ma takiego kozaka, żeby je kontrolował. Po prostu. Ja, jak się upiłem, doszło do bójki, ja nie chciałem zabić człowieka. Była bójka zwykła. To nie było coś, że ja wyszedłem i zabiłem człowieka. Człowiek przyszedł do mieszkania, myślał, że tam można kupić wódkę. To był taki czas, kiedy były mety w Polsce. Wy tego nie pamiętacie pewnie.
E, nie było dużo marketów jeszcze, to był rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty. I facet myślał, że te, my mieliśmy imprezę, osiemnaste urodziny koleżki. I facet myślał, że tam można wódę kupić. Zaczął pukać, e, był po alkoholu. Ja byłem pierwszy przy drzwiach, otworzyłem mu drzwi. I doszło do bójki między nami. On mnie zaczął, on mnie pchnął, ja go pchnąłem. No, chciał wedrzeć się do mieszkania. I w wyniku awantury zginął człowiek. I wiesz co? To jest tak, że mm, ani ja nie chciałem, żeby zginął człowiek, ani nikt tego nie chciał. Chodzi o to, jak łatwo jest przejść pewną granicę, nawet jak się nie chce. I wiesz, pewne rzeczy możesz sobie odwrócić, a pewnych nie odwrócisz już. Facet zostawił sześcioro dzieci. Rozumiesz? Osierocił sześcioro dzieci. I, yy, i to jest tragedia. A druga tragedia była taka, że ja znalazłem się w więzieniu i kolejny człowiek, kolejny, kolejna, kolejna jednostka jakaś zaczęła mieć bardzo źle. Wiesz, yy, mój ojciec chlał całe życie wódę. To był taki człowiek, że yy, albo wyszedł z koszem na śmieci i wrócił za sześć miesięcy, albo całe życie pił. Ja nie pamiętam go trzeźwego, rzadko był trzeźwy w ogóle. Nienawidziłem go, miałem w ogóle takie zajawki, żeby go zabić, wiesz. Miałem, próbował mnie tam wychowywać, jak miałem piętnaście lat, zaczął mi tam jakieś e, e, wprowadzać jakieś teksty do, do, do życia, to pamiętam, e, że wziąłem hantel taki pięciokilogramowy i chciałem mu głowę roztrzaskać tym hantlem. Nie, i to był człowiek, i chciałem popełnić samobójstwo później. To był człowiek, który uważałem jest jakby zaczątkiem zła w moim życiu i wiesz, wstydziłem się go, był, był po prostu masakra była dla mnie, nie? I wiesz co, ale jak poszedłem do więzienia, on przestał pić. Coś mu się stało, myślał, że da radę odpracować jakby to wszystko, co się wydarzyło, wiesz, że, że da radę z powrotem nawiązać relacje ze mną i, i to jest, wiecie, też coś takiego, że chcę, żebyście taką rzecz wiedzieli, że jak zrobisz coś, czego nie można odwrócić, rozumiesz, to w ogóle twoje życie nabiera to, totalnego zwrotu. I ja bym e, chciał, żebyś nigdy nie zrobił czegoś, czego nie będziesz mógł odwrócić. Po prostu, na to nie ma kozaka, nie? Wiesz co, on zrobił wszystko, żeby mnie wyciągnąć z więzienia. Zaczął dawać pieniądze, łapówki, ja w konsekwencji dostałem tylko dziesięć lat za, ten, za te zabójstwo, bo tam nie udowodnili mi motywu, bo nie było motywu, no bo się biłem z człowiekiem, no i zginął człowiek, wiesz, no. Dostałem dychę, to mi spadło na osiem lat później. Eee, I ojciec mi kupił warunkowe zwolnienie, nie? Warunkowe przedterminowe zwolnienie. On tak chciał odpracować te wszystkie lata, co chlał. I on mnie wyciągnął z więzienia po niecałych trzech latach. Resztę miałem w zawieszeniu. E, miałem pięć i pół roku w zawieszeniu. Wyszedłem, ale miesiąc przed moim wyjściem, już jako trzeźwy człowiek, zginął w wypadku samochodowym. Jechał i wjechał pod ciężarówkę i, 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 i zginął. Ja pamiętam, że wyszedłem na przepustkę e, miesiąc przed warunkowym. Stałem pod kościołem i się żygać chciało na całe moje życie. Wiesz. Popatrzyłem, mówię, kurczę, Nie chce mi się żyć. Rozumiesz? Po prostu doszedłem do wniosku, że na co kurczę żyć na takim świecie w ogóle. I wiesz, wtedy w mojej głowie zaszła pewna reakcja. Zobaczyłem, że zło jest silniejsze. Ja, ja postanowiłem, że ja nie będę norm... Nie chcę żyć jak przeciętni ludzie, bo, bo przeciętni ludzie nie radzą sobie w życiu. Takie coś do mnie doszło, wiesz, że nie chcę po prostu. Chcę być, chcę iść przez życie po prostu jak przecinak. I zostałem złodziejem. Zostałem złodziejem. Zostałem zawodowym przestępcą. I jak sobie wejdziecie do internetu na moje nazwisko, to zobaczycie, yy, kim ja byłem i co ja robiłem w życiu. Dlatego jak ja się, jak, jak nastąpiła zmiana w moim życiu, to tym się zainteresowała telewizja i wszystko dookoła, nie? Bo ja byłem w zorganizowanych grupach przestępczych, byłem człowiekiem, który miał dużo ludzi pod sobą. E, ale wtedy zaczęła się sytuacja, która zaczęła się, była upadkiem w moim życiu. Trafiłem drugi raz do więzienia niebawem za napad z bronią w ręku na kantor wymiany walut. E, tam w więzieniu, już gdy byłem z moją dziewczyną, dzisiaj to jest moja żona, tam siedzi za kamerą z tyłu. Miała wtedy niecałe szesnaście lat, jak zaczęliśmy ze sobą chodzić, a zaczęła przyjeżdżać do mnie do więzień. A postanowiłem zrobić wszystko, żeby wyjść z tego więzienia. Zrobiłem sobie ciężką chorobę i tak dalej. Tam nie będę tego opowiadał, bo nie ma na to czasu, ale yy, generalnie poznałem przestępców, zawodowych przestępców. Ludzi, którzy mieli do czynienia z narkotykami, e, którzy byli handlowa- handlarzami narkotyków, hurtownikami. E, I kiedy wyszedłem na wolność, kiedy z, z uwagi na te moje wymysły y, uchylili mi areszt, zacząłem y, zawodowo zajmować się handlem narkotykami, wyłudzeniami bankowymi, napadami i innymi rzeczami. Dlatego to, co wam teraz mówię, to nie jest coś, co ja sobie przeczytałem, czy czego mnie nauczono, bo jestem prostym człowiekiem. Tylko coś, co przeżyłem. I jestem tutaj w jednym celu, żeby y, nikt z was nie dotknął pewnych rzeczy, które będą mi odwracały w życiu. Żebyś nie dotknął. I tak masz ciężko. Rozumiesz? Ale wystarczy przejść pewną granicę i naprawdę jest masakra. Ja, mi się, wiesz, jak, jak ja zacząłem być przestępcą zawodowym, to mi się wydawało, że ja sięgnąłem w ogóle nieba, że w ogóle ja jestem pępkiem świata. Zacząłem mieć bardzo dużo pieniędzy. Uważałem, że pieniądz to jest coś, co jest w stanie napędzić moje życie. Uważałem, że te wszystkie braki, które mam, te deficyty, to pieniądz mi wynagrodzi. Brak ojca, matkę, która była znerwicowana do szpiku kości. Ja pamiętam po prostu, co, co, co jej było, co się z nią działo. Ona miała wszystkie nerwice możliwe, padała do szpitala, ją wozili w ogóle przez to, co, co ojciec robił w domu. E, więc e, ja uważałem, że jak będę bogatym człowiekiem, rozumiesz? I więcej, i będzie, będą się mnie bać, bo ja uważałem, że ludzie, że jak, ja powiedziałem tak, że jak mnie się będą bać, to ja się nie będę bał. Miałem taką metodę, nie? A więc zacząłem żyć w ten sposób, żeby ludzie się mnie bali. E, I zacząłem mieć też dużo pieniędzy.
I doszło do tego, że moje życie z jednej strony wyglądało świetnie, bo mieliśmy naprawdę kupę kasy, podróżowaliśmy po Europie, bawiliśmy się. Ehm, stałem się też narkomanem bardzo szybko. Nie takim narkomanem, wiesz, co tam sobie daje, pożywasz tam jara jakieś zielsko, bo to było dla mnie w ogóle, wiesz, to było szambko. E, ja uważałem, że e, ja jestem, ja nie uważałem się za narkomana w ogóle, wiesz. Natomiast byłem w stanie wydawać tysiące złotych na kokainę, na krak i uważałem, że jestem, e, że, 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 że to tak się żyje, rozumiesz? Jestem kimś. I coś ci powiem, nieważne jak uważasz o sobie, jeżeli to, co uważasz o sobie, jest odmienne od prawdy, rozumiesz? To znaczy, że ściemniasz sam siebie. Ja sam siebie ściemniałem, że jestem kimś, ja byłem zwykłym śmieciem. Rozumiesz? Ćpun to ćpun. Alkoholik to alkoholik, nieważne czy wali denaturat, czy Johnny Walkera codziennie. To jest nieważne. To jest po prostu nieistotne. Nieważne, czy jesteś bogatym przestępcą, czy jesteś menelem przestępcą. Nieważne, czy ktoś jest, rozumiesz, prostytutką, która zarabia kupę pieniędzy, czy jakąś tam podrzędną, która gdzieś tam stoi. Nieważne. Widzisz, to jest nieważne. Ważne jest to, kim tak naprawdę jesteś. Kim ty, wiesz, kim ja byłem? Byłem zalęknionym szczeniakiem, który zrobił sobie wokół siebie taką otoczkę, nałożyłem tysiące masek i ty wiesz, o czym mówię? Tysiące masek, żeby tylko nikt nie zobaczył, jaki jestem naprawdę w środku. Ja w środku się bałem. Bałem się i nie wiedziałem, jak mam żyć. I coś wam powiem. Boicie się. A jestem tutaj po to, żebyś wiedział, że jest inna forma, żeby się nie bać. Po prostu. Cwaniakujesz, kombinujesz, a boisz się. To jest proste. Ja siedziałem kiedyś w celi, gdzie siedziało nas dziewięciu, a ośmiu z nas siedziało za zabójstwa. I w dzień każdy zgrywał kozaka, wiesz? A w nocy płakali. Bo to nie ma kozaka na życie. Bo to można sobie pierdół poopowiadać, rozumiesz, o co chodzi? <laughs> Nie ma kozaka na życie. Ale jak odnajdujesz prawdę, odnajdujesz siebie, tak? To zaczynają rzeczy wyglądać inaczej. Ja odnalazłem siebie i moje życie się zmieniło, ja wam opowiem zaraz o tym. Mi się wydawało, że jak będę miał kupę pieniędzy, że jak będę jeździł dobrymi samochodami, że jak będę świetnie wyglądał i będę po prostu cwaniakiem życiowym, to ja będę w stanie kontrolować rzeczywistość. To jest fikcja literacka. Fikcja. To jest nieprawda. Wiesz, i przyszedł rok dwa tysiące pierwszy. W dwa tysiące pierwszym roku ja już byłem człowiekiem, który ma naprawdę dużo kasy. Miałem adwokatów, miałem też, e, udawałem świetnie psychicznie chorego. Miałem dokumenty w szpitalu psychiatrycznym, wszystko za pieniądze. Jak mi się palił grunt pod nogami, to uciekałem do szpitala psychiatrycznego i kładłem się tam, udawałem schizofrenię, wiesz, jak książek, i czytałem książki o tym, wiesz, byłem cwaniak życiowy. I pamiętam, tak się stało, w dwa tysiące pierwszym roku zrobiliśmy taki, o, takie coś, takie, takie przestępstwo na dużo pieniędzy. I policja gospodarcza siedziała mi, że tak powiem, na plecach. Ja do tego szpitala sobie tam uciekłem. Adwokaci załatwiali moje sprawy. I oni któregoś dnia, przyjechało tu dwóch policjantów do szpitala, wiesz. I przyjechali do mnie i I oni powiedzieli, że tylko na małe przesłuchanie mnie biorą. I po raz pierwszy w życiu ordynator mnie zwolniła z tego szpitala i powiedziała, że ja mogę tam jechać. I że oni mnie potem przywiozą. I ja już wiedziałem, że oni mnie nie, nie przywiozą, tylko nie wiedziałem, co na mnie mają. I okazało się, że oni znaleźli mi coś takiego, ja przez osiem lat odraczałem y, taki wyrok malutki. Miałem dziesięć miesięcy do odsiedzenia, za jakąś tam bójkę, wiesz, jakąś tam bzdurę. Miałem dziesięć miesięcy i tam za pieniądze sobie załatwiałem odroczenie. I oni mówią, idziesz siedzieć. Ja mówię, ale za co? No za to i za to. Ja mówię, kurczę, wy jesteście policja gospodarcza, co was to w ogóle obchodzi, tak? Oni mówią, ty, bo ja ich tam bardzo źle słownie potraktowałem. Ja powiedziałem do nich, jak oni mnie aresztowali, że mówię, za dwadzieścia cztery godziny mnie wypuścicie, jeszcze w rękę pocałujecie za to, że mnie zamknęliście. Taki, rozumiesz, byłem taki debilek. Debil po prostu, który uważał, że jest w ogóle, wiesz, panem świata, nie? I, i oni tak mi podziękowali za te, za te swoje młode chłopaki, takie młode orły, naprawdę, nie jacyś tam, wiesz, takie, takie. Normalni policjanci. Ja trafiłem po raz trzeci do więzienia w dwa tysiące pierwszym roku, wiesz, to był taki czas, gdzie zamknie, zamykano bardzo dużo więźniów. Były takie zmiany w, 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 w układach politycznych i zamknięto, zamknęli dwanaście więźniów więcej niż miejsc było. I tam ludzie spali na podłodze, wiesz, na materacach. Za wszystko zamykali, za jakieś alimenty, za jakieś tam w ogóle głupoty, wiesz, takie. Ja też, okej, ja się nie bałem tego więzienia. Więzienie dla mnie nie było straszne. Generalnie więzienie w Polsce jest takie, że siedzi się dwadzieścia trzy godziny w celi, godzinę na spacerze. I tak naprawdę to nie jest, wiesz, to co się widzi w telewizji jakieś tam... Tam po prostu ludzie siedzą, nie? Tam nie ma, tam nawet nie ma wielkiej agresji, to też jest nieprawda w ogóle wszystko. To takie robią, wiesz, to nie jest San Quentin, proszę ciebie, nie? Natomiast, no co, siedzisz w celi. Masz kawałek w ogóle celi i, i wiesz, i paru gości, którzy są tak samo zaburzeni jak ty, nie? Oglądają, proszę ciebie, wiesz, Mody na sukces w telewizji i disco polo słuchają. Rozumiesz? Po prostu. Więc, yy, okej, mówię, odsiedzę ten wyrok, Agata będzie przyjeżdżała jak zawsze, ona co wyroku, to każdy wyrok przyjeżdżała, mówię, teraz też będzie przyjeżdżała, wyjdę, będę zarabiał pieniądze, będę żył, nie? I któregoś dnia, wiecie, wszedł do celi człowiek. To był taki dziwny człowiek, znaczy człowiek jak człowiek, ale było dziwne to, co miał. Miał taką grubą książkę przy sobie. I ta gruba książka e, to było, to była Biblia. Wiedziałeś? No. No dobrze. Ale ja nie jestem religijnym człowiekiem i nie będę cię do niczego przekonywał. Ja ci opowiadam swoją historię, nie przejmuj się. E, wiesz co, ja do niego powiedziałem, co tam masz? On mówi, to jest Biblia. Ja mówię, skąd tam ma? Skąd to w ogóle masz? No taka od, od, od gadki do gadki. I oni mówią, są takie spotkania tutaj w sobotę, przychodzą jacyś tam misjonarze i to jest podobny klimat jak tutaj, wiesz. Kto to przyszedł i po co przyszedł? Co to za spotkanie? Anonimowi alkoholicy, wiesz. <laughs> Ja mówię, zapisz mnie na te spotkanie. Chcę iść na te spotkanie, gdziekolwiek, żebym tylko z tej celi wyszedł. I ja zacząłem chodzić na te spotkania i zacząłem tą Biblię czytać. Wiesz co? Któregoś dnia Doszedłem do bardzo prostego wniosku, że moje życie to jest jedna wielka ściema. Kurczę, nikt mnie do tego nie przekonał. Wiesz, mnie nikt nigdy nie był w stanie do niczego przekonać. Ja nikogo się nie słuchałem. Nikogo. Nikogo. Nie miałem żadnych autorytetów. Żadnych. Żaden sędzia, prokurator w ogóle wie. Ja miałem taką zrobioną maskę jedną wielką, że sam siebie uważałem po prostu za autorytet ostateczny. Ale wtedy w tej Biblii przeczytałem prosty tekst o tym, że jest Bóg i to nie jest jakaś religia. I wiesz, co zrobiłem? Po raz pierwszy w życiu uklęknąłem na kolana i zaufałem mu swoje życie. Wiesz, co ja dzisiaj robię? Jeszcze jestem tutaj, żeby ci powiedzieć, że otrzymałem swoją szansę. Oddałem swoje życie Jezusowi. Zrobiłem ruch. Nie jestem w ogóle religijny, mam wywalone na jakąkolwiek religię, mnie to nie interesuje. Chodzi o to, że ja coś zrobiłem, ale najpierw zaczęło się od tego, że uznałem jakąś prawdę w sobie. Uznałem, że jestem ćpunem, że jestem debilem, że się boję i to wszystko przyniosłem Bogu. Wiesz, e, dzisiaj prowadzimy mnóstwo różnych rzeczy. Docieramy do tysięcy ludzi w szkołach, nie? Robimy profilaktyki do spraw zachowań ryzykownych. Opowiadamy w szkołach o tym, w jaki sposób uniknąć brania narkotyków i tak dalej, i tak dalej. Ale to wszystko robię z jednej przyczyny. Po prostu uważam, że każdy człowiek powinien mieć w życiu szansę normalnego życia. Tak uważam. I uważam, że każdy człowiek jest na tyle godny, tak, żeby móc spędzić wieczność z Bogiem. Coś ci powiem. Jeżeli tylko będziesz chciał, chcia, chciałbym, żebyś pomyślał o tych rzeczach. Są pewne mechanizmy w życiu. Jeżeli zobaczysz je, to nigdy nie wpadniesz w kanał. I tak jest ci ciężko. I tak w ogóle te życie potraktowało cię źle. Rozumiesz? To nie jest sprawiedliwe, co ty masz w życiu. To jest w ogóle niesprawiedliwe. To jest niesprawiedliwe, co tak masz. Rozumiesz? Ale coś ci powiem. Nie chodź w masce przez całe życie. Proszę. Nie udawaj twardziela w ogóle, bo nie ma sensu. Bądź normalny. Bądź normalny. Normalnie w ogóle można normalnie żyć. Można normalnie żyć. Istnieje prawdziwa miłość. Istnieją prawdziwi przyjaciele. Istnieje w ogóle prawda oczywista, którą jest Jezus. Istnieją te rzeczy. Istnieją te rzeczy. Ale istnieje też cały system bałachu. Cały system kitów różnego rodzaju, rozumiesz? Cały system. Nie wiem, jakich ludzi spotkasz w swoim życiu. Nie wiem, kogo spotkasz. Wiesz, na naszych spotkaniach w szkołach czasami wychodzi pięćset, sześćset osób, rozumiesz, na sali gimnastycznej dilerzy siedzą, rozumiesz, bujają się, wiesz. Wiesz, ja, ja mówię, jeżeli jest tu ktoś z was, kto handluje narkotykami, to chcę ci powiedzieć, że dla mnie jesteś bity frajer, a tutaj jest mój adres. Mówię, bo on jest oficjalny w internecie. Mówię, chcesz? To możesz, mówię, przyjechać ze swoimi kolesiami i pogadać o tym. <laughs> Ze mną. Tak? Mówię, jesteś frajer, dlatego że zabijasz ludzi. Czemu? Ponieważ ja byłem dealerem. Zabijałem ludzi narkotykami.
Rozumiesz? Dlatego widzisz, ja byłem gdzieś na dnie. Jestem tutaj z prostej przyczyny, żebyś zrozumiał, że mimo tego, że i tak ci ciężko, to możesz z tego miejsca, w którym jesteś, odbić się i mieć normalne, dobre życie. Możesz sobie skończyć fajną szkołę, fajnie żyć, rozumiesz? Możesz mieć zasady, rozumiesz? Które nigdy nie będą w stanie być podważone przez nikogo. Możesz, jeżeli zechcesz. Możesz się chwycić Jezusa, jak będziesz chciał. Możesz to wszystko zrobić, ale to jest twój wybór. I ja ci chcę to po prostu zostawić, wiesz, jeżeli ktoś z was będzie chciał, e, możecie do mnie zadzwonić, to nie jest żaden problem, dam ci swoją wizytówkę, zadzwonisz do mnie, mogę z tobą pogadać. Wiesz, nie od razu dzwonię, nie, jest, mieszkam sześćset kilometrów stąd, mamy po prostu kupę rzeczy naprawdę do robienia w Polsce, za granicą, ale to, co naprawdę jest w moim sercu, to są ludzie. To są ludzie, wiesz? Ja po prostu kocham ludzi. Ja naniszczyłem się dużo już ludzi w życiu. Wiesz, nie wiem, wiesz, siedziałem za jedno zabójstwo, ale nie wiem, ilu ludzi zabiłem. Ja tego nie wiem. Czasami ludzie zostawali w lesie, byli cali połamani i nie wiem, co z nimi dalej było. Wiesz, kiedyś mi zeszło z produkcji pięć i pół kilograma żółtej amfetaminy. Nie mogłem jej sprzedać nigdzie, bo produkowaliśmy amfetaminę sami. I wiesz, co robiłem? Dzieciom rozdawałem to później na osiedlu. Nie wiem, kto od tego zginął. Nie wiem. Ale wiem jedno. Mi dano szansę. Jest szansa dla każdego człowieka. Nieważne, jak jest ci ciężko, jak, jak kto cię zawiódł. Nieważne, jak cię życie zawiodło. Proszę cię, nie olej tego, co mówię. Jesteś w takim wieku, wiesz, mam syna osiemnaście lat, który kawał życia czekał na mnie, aż wyjdę z więzienia, wiesz. Było mu bardzo źle. Cały czas się bał. Cały czas się bał, że będzie bez ojca, że nie będzie, że nie będzie funkcjonował normalnie, rozumiesz? Wstydził się, że siedzę, w ogóle, wiesz. I moim też marzeniem jest to, żeby on e, normalnie sobie żył. Normalnie żył. I moje, moja prośba jest do ciebie też taka, po prostu nie olej tego. To jest wszystko, co wam chcę powiedzieć, bo wasz czas jest cenny, gotują się twoje parówki, więc y, zostańcie z tym, przyjaciele. Kto z was będzie chciał pogadać osobno, jesteśmy tutaj jeszcze przez parę minut. Jeżeli będziesz chciał, żeby ci dać wizytówkę, zresztą może inaczej. To jest jakiś flamaster?
Ja, tam jest. Tak, podchodzę.
No. To będzie łatwiej.
Jeszcze nie zapiszę. Zapisał ten telefon, żebym zgubił.
Znajdziesz mnie wszędzie. Znajdziesz na Facebooku, znajdziesz naszą fundację, wszystko, co robimy. E, jeżeli będziesz chciał, daj znać, oddzwonię do ciebie, e, pogadam mm, i może naprawdę coś się zmienić. Dzięki, że chcieliście posłuchać dzisiaj.